Orły są troszeczkę większe chyba.
I już 8 tysięcy.
A.
O,
Jakiś zlot. Bo ich tam jest
dokładnie.
No.
więcej.
I tam kolejne.
A jeszcze cztery.
No.
No to mówię, że zlot jakiś. Może jakaś padlina tam leży. Znowu jakiegoś gościa wilki zjadły.
Może.
Kładziarza albo tego krosiarza, co rozjeździł to wszystko.
Tego kreciarza, co te drogi tak porozjeżdżał, no.
120.
<laughs>
Wcześniej jeszcze więcej tych myszołowów znalazłem.
Tak, tak. Siedział taki jeden skulony, temu nie szło. Ale mają kurczę.
Wbite szpile.
Rzeczywiście jeszcze Co?
Wbite szpile.
Co kurde to znaczy?
Nie wiem.
No, że wbite są szpilki. Żeby nie jeździć po łące. Kurier, masz lusterka?
A, bo
Nie, spokojnie, powolutku.
A sorry. Jadę tak, ja tak sobie równo 20 jadę.
No.
Kolesiowi zrobili drogę przez działkę i napisał mi też pilot.
A może, może.
Może wbił.
Jedź.
Jedź pan.
Dobra, ustawię sobie lusterka.
No, co taka cisza?
Krzysiek, wiesz, ja się skupiałem, bo kurczę, trochę się kurzy i tych kolejnych nie było widać.
Wiem.
Krzysiek, ty jedziesz całkowicie na pusto dzisiaj?
No niewiele rzeczy mam. Jak masz coś ciężkiego na górze, coś zmieścimy.
Nie, nie, nie. <laughs> A zapakowane mam dość dużo rzeczy, chyba skorzystam z swojej przyczepki też na powrocie trochę bardziej. <laughs> Tak gdzieś.
Nie ma sprawy.
To...
Boję się, że rozpakuję śpiwory, to już potem nie wejdą.
Na następną wyprawę wyspawam taką przyczepkę, wiesz, terenową.
<laughs>
Nie, takie przyczepy kempingowe i pojedziemy daleko.
Nie.
Taka malutka, nie? Wiesz.
No, taka dla człowieka tylko.
Ale są takie.
Ale widziałem gościa po Stanach, co jechał właśnie na wyprawę CFK Overlandem.
Wiem, widziałem.
To nie no, fajnie to się sprawdza. Ciągnął sobie na haku, na dwóch kołach, elegancko przyczepka.
Jak coś, to zatrzymujemy się na chwileczkę, czy ciśniemy?
Ty, a tu jest fajnie...
Można by zapalić cygara, nie?
O, tu jest fajnie chłodno, możemy stanąć.
No to podjedź jeszcze kurier kawałek, żeby się wszyscy zmieścili.
No, już też
Ja sprawdzę, jak się nagrywa.
Już?
No.
Wszyscy w cieniu?
No, jasne.
Może nas komary nie zjedzą.
A tą przyczepkę, co pojechała, to ja na legalu mogę po drogach ciągnąć, bo ona ma DMC 300 kilo, tak jak ten.
Kurier, CFK 1000 po modach. Ostatnio utopił. Mój Polaris. To jest bez tuningu. Lisu 570 Sportsman.
bez tuningu. Jeszcze z paragonem.
Saper też jeszcze na dotarciu. Tysiączka. Sławo 850 full tuning.
Full tuning. <laughs> Nawet lusterka są stuningowane, dwa razy lepiej widać.
No właśnie.
<laughs>
Ale dowalonych ma LEDów. Będzie świecił, nogawki będzie obcinał.
Wiesz, jak przyjedzie do domu opalony z tyłu. <laughs> Tylko.
Spoko wyglądają te LEDy. Super. W moim Polarisie te takie żółte żarówki to mnie tak wkurzały. Ale kupiłem sobie fajne żarówki do przodu, trochę lepiej wygląda. Dobra, palimy te paści.
Mam. Przechyci.
LK czy H? LK chyba, nie?
Tak.
Elkę powolutku se ciśnijmy.
A ty jesteś na interkomie, czy nie? Jesteś?
Czekajcie, bo mi się wyłączył opus.
Daj.
No, halo.
Halo, halo, słychać cię, Aleś.
Jesteś.
Ty, na ile jest drugi przegląd w tym, w CFC?
Czy jednak jest?
1000?
Przy 1000 równo. Co 900 kilometrów masz.
To przypomnę.
Jeszcze ja, bo musiałem Adasia ogarnąć. Nie.
Zamykane kufry?
No i będziemy zbierać. Ostatni będzie zbierał.
<laughs> Gorzej jak ostatni pogubi.
Ja mam wyłączone nagrywanie teraz.
Nie wiem, nie wiem.
Wczoraj dzieciaki woziłem, bo przyjechały od siostry na wakacje, to wszystkie czapki gubiły. No i później w drodze powrotnej my zbierali.
Skąd te dzieci, że w czapkach przyjechały?
Jedziemy.
Nie zrozumiałem żartu.
Ja też.
Ja też.
No, z Norwegii czy z zimnego kraju?
Estonii.
Dostali, to są dzieci Arktyki.
To bardziej z Afryki, że i w Polsce zimno.
To kurier siostra ma paznokcie robi, nie? Ma zakład jakiś tam chyba, tak to wnioskuję.
Tak, tak. Ma.
I co, okej?
Piaskuję, no.
Ma klientów, nie?
To chcesz sobie zrobić to? Chcesz sobie zrobić?
A ma.
Ja paznokcie nie. Ja paznokcie robię szlifierką kątową.
Mamy trochę błota by znaleźć.
Adaś, lepiej teraz jechać w samej koszulce? Nie słyszę.
Tak
Całym zdaniem, syn polonistki. <laughs>
Adam gdzieś mikrofon chyba ma odsunięty.
No, popraw sobie, Adasiu.
Zrobiłem.
O, lepiej,
O, jest.
O.
o. Jakbyś teraz.
Jest szósty zawodnik.
No dokładnie.
No, pojechał to 110, tylko że to trochę daleko.
Trochę za daleko.
I powiem wam, że rzeczywiście manetka sprawdzałem wczoraj.
No.
Chodzi za ciężko. Chodzi ciężej w 110 niż u mnie.
Aha. To może męczyć palec trochę, nie? Bo mnie...
No i Adaś narzeka właśnie, że po dłuższej jeździe to
Ale to też trzeba przyzwyczaić palucha, bo to jest taki trochę nienaturalny ruch, nie?
Tak, tak.
tam trzeba poregulować w ogóle, bo to wiesz co, łapie tak za 1,5 centymetra manetka się ruszy, koniec manetki i dopiero wtedy, kurczę, w ogóle jakiekolwiek obroty
No. Aha.
podnosi, więc tam jest jakiś delikatny luz.
To jest na linkę?
Tak, tak, na linkę. No zapłonie, ale na linkę wszystko, wiesz.
A powiedzcie mi, w CF-kach jest na linkę, czy na potencjometrze, tak jak w Polarisie?
Ja mam na linkę, Krzysiek, ty masz potencjometr już czy jeszcze nie?
Nie?
Błażej ma na tym.
Błażej ma tą elektroniczną przepustnicę.
O kurde, nie wiem, czy nie rozjebałem koła.
Co ty mówisz?
No, rzuciło coś. Czekajcie.
Przód, tył.
Przód chyba.
Nie, no przód jest okej.
Nie no, błoto jest, a ty masz łyse opony, chłopie, no co ty chcesz?
Czekaj. Nie, w konar wjechałem, taki dorzuciło aż kładem. Dobra, jedźmy, zobaczymy.
Jedź kuriera.
Ja tak z 2 godziny przed dojazdem muszę zacząć pompować materac.
Dobra.
Na przyczepce jedzie duża pompka.
O.
O, no to zarobiście.
O,
A.
Bo ja ostatnio próbowałem napompować ten materac z tym kompresorem Makity, nie?
No.
No to gdzieś tam o 3 rano bym się położył, nie?
co ty gadasz?
Ale on nie daje...
Tylko że ja to o goście na środku drogi.
No kradną, nie? To jak mają ukraść? Schować się? No dobra,
Nie wiadomo co.
To bardziej oni kradną niż
przestawi tą 60. Przestawią? Czy... Dobra, spokojnie. Nie wywierajmy presji.
przestawią.
On pokazuje bokiem, bo pogięło.
Którym bokiem? Zobacz tam kurierku, czy przejedziesz?
Prawym.
Przejedziemy?
Nie, nie bardzo, bo nie mam jak, wiesz. Chyba że tu.
Dobra.
Traktor może przestawić? Wie pan co, jest za bardzo po skosie i będzie tak się, wiesz.
Dobrze jest, jedź, jedź.
Chyba tylko traktor przestawi i będzie git.
Grzeczniutko, jak nie, to w połę.
Nie wiem, czy to pan diagnosta, nie? To też tak bez sensu się rozstawili, nie?
Widzisz.
Nie wiem, wygodnie.
To jest taka
Tu nic nie jeździ zazwyczaj.
rzadko uczęszczana droga, nie?
To się zakleił wszystko?
Goście tutaj, co to jest? Jesionka? Nie jesionek.
Bóg.
Buka, właśnie.
Bóg na państwowym. Dziękujemy.
Dzięki.
Dzięki.
Gość się za głowę łapał.
Dzięki.
Skok w tyle, nie?
Nie mają co robić, tylko jeżdżą.
Weekend jest.
Tak czekałem na ten wyjazd, masakra. Od poniedziałku, chłopie, to taka adrenalina, wstaję rano i sobie myślę, jest, jest. A czwartek rano, jak mi kład pokazał Nemo, to...
No dopiero miałeś adrenalinę, nie?
Stary, no, delikatna załamka była przez pierwsze 10 minut, ale potem wiesz, strzał w pysk, dobra, dasz sobie radę, nie?
Masz Polarisa, musisz to rozchodzić. <laughs> Ale no, na wszystkich kładach.
Znaczy, wątpię, ja jestem na kładzie od praktycznie 2014 roku, nie, to...
O, okej, dobra. <laughs> Ale widoczki jada się.
Fajny wiaterek.
No.
O, leżał Adaś kret na drodze. No właśnie nie mógł się wkopać.
Nie, opalał się.
Nie, położyli mu asfalt, to wcześniej była ziemia.
Dobra, 130 zł.
Pamiętasz, Saper, w zeszłym roku, żeśmy tędy jechali, to gość w niedzielę z tymi przyczepami jechał, takimi z traktorem, ze zbożem chyba, nie? Kojarzysz?
No.
Tu nas mijał w tym miejscu.
Sławek, musimy kiedyś posiedzieć nad tą zbieżnością u mnie, nie?
No, u mnie też.
Bo jak jadę teraz prosto, to kierownicę mam w lewo delikatnie.
A ciśnienie w oponach, wszystko ok?
Tak, sprawdzałem wczoraj wszystko, oleje sprawdzałem.
Ej, wy macie jakieś manometry takie, co pokazują idealnie ciśnienie, takie podkłada?
Ja mam od 0,4... Czekaj. Ja mam takie niskociśnieniowy, nie?
I ten kompresor z Makity pokazuje od zera, nie?
A, no to spoko.
No kurczę, bo mi się wierzyć nie chce, że to są precyzyjne te urządzenia. Ja mam taki, do tej małej CF-ki dostaliśmy w zestawie tym naprawczym, no ten takim z narzędziami, taki manometr śmieszny z wysuwanym wskaźnikiem
Wskazówkowe? No.
Nie?
plastikowym.
No ja też coś takiego mam w Polarisie.
No i on pokazuje naprawdę dobrze, bo sprawdzałem i w Durango, i sprawdzałem w Quadzie, więc pokazuje rzeczywiście różnicę, ale no, ale to też tak mi się wierzyć nie chce.
Skręcamy zaraz, chłopaki.
Kawałeczek plastiku.
Na razie wolne.
Sprawdź sobie, ale wolno.
Jest wolno, wolno.
Czysto macie.
No dobrze.
Jest, są chłopaki moje kochane.
2, 3, 4, 5, 6,
<laughs>
No jest. To chyba gawrony.
8.
Gawrony, Adaś, gawrony się nie liczą. <laughs>
Ej.
Dalej masz mikrofon daleko chyba, Adasiu.
On się sam odchyla.
Tak, bo to sprężynuje troszeczkę. Ja sobie w tym kasku wymieniałem przed wyjazdem już. Bo opakowanie rozebrałem, zobaczyłem, że mam chyba z 10 czy 12 mikrofonów od ceny.
Aha, w lewo.
A jak dokupujesz stację bazową, to w środku są 4 dodatkowe.
Czekajcie.
No to tam.
Tylko przejedzie.
BMW.
Zrobimy wszyscy o skręt.
A, skręca. To troszkę żeśmy kurier, troszkę żeś wyjedź kurier, bo jej.
Pani nas puszcza wszystkich.
Dzięki.
Adaś, pomachaj pani.
Na podobnym budynku robię, tylko tak 3 razy dłuższy.
Aha.
Gdzieś jak kierunkowskaz.
Co ten trak taki po asfalcie?
Ale tędy chyba jechaliśmy, mi się wydaje, czy nie?
Kto to rysował?
No zaraz będzie w lewo, dobra.
Ale to przyzwyczajcie się, u mnie będzie to samo. Gdzieś w lewo.
Ale tak, no. Ale te opony lecą, wam powiem, na asfalcie masakrycznie szybko.
Ej, tu skręcamy w lewo za chwilę.
Tak, no.
O, tabliczki.
Uwaga, auto, Passat jedzie.
O.
O, tu Passata puśćcie. Ale ładny, o, sąsiedzi, to jeszcze przyjechał z jakiegoś innego kraju.
O. Słoweńska Republika.
Tak?
Tak.
To tak chyba komuś na podwórko wjeżdżamy.
Nic się nie bój.
Nie, no co ty, to są drogi normalne, gminne.
Nie, nie, jest droga, jest droga.
Szarik.
Ktoś se kurwa drogę ułożył, zarobiście równo. Ze słupków.
Sorry.
Kurier tak płytki kładziesz jak te słupki? Czy trochę lepiej?
Tak samo, dlatego teraz są takie problemy, nie?
Aha. Inspektor się wyjebał ostatnio i nogę złamał.
No, na odbiorze inspektor się wypierdolił. <laughs>
Jak tam kurzy się?
Nie, w ogóle.
No, teraz jedziemy ile? 5 na godzinę, 10, to się kurzy z tyłu, kurde, Krzyśka tablicy nie widać. Krzysiek, nie jedziesz na Simloku w ogóle. A ty nie masz.
A czy? Nie.
A ty nie masz blokady, tak?
Ja będę tak 20 utrzymywał, 18.
Dobra.
Nie, zblokowałem se tył. No bo było mówione, że na razie nie jeździmy w tych, to...
A ja już jadę.
Na Simloku?
O.
No to tu nie padało chyba rok, kurczę.
No, ładna plaża.
To co?
O kurde.
Nie, to jest jakiś dudek czy coś.
Dudek? Nie, no to ma grzebień.
Jedź, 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 kurierku. Ja zrobiłem margines, żeby mnie nie...
Staram się tak jak najbardziej trawy chytać.
Jak kurzy na bok to jest spoko, nie?
No ja też tak.
No, wiaterek jest.
4900 km.
Ja 4600.
No tak ładnie nacykałeś. Ty mnie dogoniłeś trochę, nie?
No, po tych asfaltach.
Po tych asfaltach ostatnio.
No ja tak, że... Ja chyba w tym roku dość dużo narobiłem od początku. To też buraki cukrowe, z tego się robi twoje cukierki ukochane.
Czyli zdrowe warzywo.
Zdrowe, popatrz.
Ale z trzciny też się...
Powiedz, no to trzcina to wygląda jak ta kukurydza, trochę wyższa. Widziałem w Hiszpanii tą taką wielką.
O, jakiś kład tam stał pod szopką. Ale chyba Raptor.
Że tutaj jest bardziej niż w Hiszpanii.
Goręcej? A ja w sobotę jak wyjeżdżaliśmy, jak było gorąco w Hiszpanii, było 30 stopni. Ale co dzisiaj w Polsce będzie? Nawet nie. To się nie dałoby siedzieć na plaży. Plaża kamienista, taki żwir granitowy. Ani do wody wejść, bo kurczę, zejść do morza to tak nogi ściera. Ani bardzo kurczę siedzieć na brzegu, bo gorąco w tyłek.
Według traka jest jakaś przelotka na drugą stronę.
Tak, tak, za chwileczkę tutaj masz.
Czekajcie, bo auta jadą. A jest tam.
Ale ostatniego dnia to takie fale były.
No. Siedział sobie stary dziadek na tym.
Czysto, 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 czysto.
Uważajcie, bo...
Tam coś przyjedzie przy końcu.
Sławek, uważaj, ale...
Za zakrętem czysto było. Długo.
Dobra, jest okej.
Dobra, przeszli wszyscy. Tędy żeśmy saperku też jechali ostatnio.
Gościu, to było rok temu.
No.
Czekajcie, ja tam na ly.
No, no ale...
Na 4.
Cztery? Aż tak stromo?
Nie no, lepiej, niech się po co się ma męczyć tak ładnie.
Ej, coś tam idzie. Coś tam szło, widziałem.
Nie, to Tomek jechał, to może Tomka widziałeś.
Tak.
Jedziecie, bo was nie widzę.
Jedziemy, jedziemy.
Jedziemy, jedziemy. A tu się...
Jakie fajne wzniesienie.
Fajne, no.
Mówcie coś, bo cisza, a cisza się źle nagrywa.
Cisza się źle nagrywa?
Tak. Ciszę łatwo wstawić w filmie.
Tamto miejsce, co będziemy biwakować, to jest centralnie przy samej rzece, jakieś tam jest fajne.
Tak, tak, to sapera rodzinne miejsce.
Tak.
Zejście fajne jest do rzeczki?
Płynne, płaskie, kładami można do wody zjechać.
Kurde, to fajne.
No nie żartuj, serio?
No.
A głęboka rzeka?
No,
Sam?
Wiesz co, jakieś 10 metrów od brzegu zawsze było tak do metra, nie?
Nie.
Aha.
Maksymalnie. Dalej nigdy nie wchodziłem, bo słabo pływał, nie?
Aha, rozumiem.
nie wziąłem spodenek do pływania. Brawo ja.
Ja w ogóle.
Ej, ale ogólnie, że zamoczyć można, to super, nie?
Można, można. Na pewno można.
Ale mam ręcznik, kurczę, majtki mamy za taśmą dodatkowe, więc...
Wiesz, znaczy nie wiem jak dzisiaj, bo wczoraj w Norscu robiłem w takim dworku i z wieżyczki widziałem San, to wydawało mi się, że jest dosyć wysoki i taki zmulony.
A może być, bo popadało.
A.
No.
No już się pewnie przeczyścił do tej pory.
Ale taka jak Wisła była ostatnio u kuriera, to strasznie sucho było, nie? W zeszłym roku.
Była niziutka strasznie.
Asiu, nie jest ci za zimno teraz w samej tej koszulce?
Nie.
Okej, to spoko.
Ja kurde, już rok zleciał, nie Tomek?
No.
Masakra.
Strasznie strzeliło.
Stara dupa jesteś.